Międzygminne schronisko dla bezdomnych zwierząt w Henrykowie. To właśnie tutaj na adopcję czeka ponad 100 psów i kotów z całego regionu leszczyńskiego.
Jedne są stare i schorowane, inne pełne zdrowia i energii. I choć każdy pupil jest inny, wszystkie łączy jedno – szukają domu i miłości. Wieści nie są dobre. Podczas gdy na nowy dom czeka cała masa czworonogów, liczba adopcji w stosunku do lat poprzednich znacznie spadła. Aż strach pomyśleć, co będzie latem.
Kierownik Małgorzata Buczyńska. Na dzień dzisiejszy w naszym schronisku znajduje się 102 pieski i 11 kotów. Oto kiedy zakiełkuje już nam ta myśl, że chcielibyśmy przygarnąć jakieś bezdomne zwierzę ze schroniska, trzeba przemyśleć sobie dobrze tą sprawę, porozmawiać z wszystkimi domownikami, wiedzieć, że będzie trzeba na początku wykazać dużo cierpliwości, spokoju, żeby to zwierzę zaufało, żeby się przyzwyczaiło do członków rodziny. No przede wszystkim dużo, dużo miłości.
Pieski, które czekają na adopcję, no niestety są tutaj w tej chwili samotne i czekają na dom, który zaznają miłości. Ludzie, którzy krzywdzą zwierzęta, to naprawdę nie zasługują na normalne życie. Tak, to zwierzę jest krzywdzone. Uważam, że taki pies zasługuje na dobry dom, na miłość. Nie wiem. Bo widać na przykład jak ten pies, on potrafi się przytulić i on potrafi odwzajemnić się i człowiek naprawdę powinien dać takiemu psu miłość, nie?
Mieliśmy taki przypadek, psy były zamknięte w bloku, w mieszkaniu, praktycznie nikt tam nie mieszkał, przebywały tam tylko psy i wreszcie na prośbę mieszkańców była taka reakcja, że straż pożarna, policja i my pojechaliśmy do tego mieszkania, gdzie okazało się, że były dwa psy skrajnie wygłodzone, wycieńczone, dostawały od czasu do czasu chleb i wodę. W tej chwili pieski są u nas w schronisku i mają się bardzo dobrze, a sprawa oczywiście sądowa według właściciela się toczy.
Niestety, wyjątkiem nie są zdarzenia okrutne i głupie autorstwa osób, u których człowieczeństwo jakby zanikło. Bo jak inaczej nazwać porzucenie zwierzęcia po latach opieki, czy przywiązanie bezbronnego szczeniaka do drzewa i pozostawienie go na pastwę losu.
Czym zawiniły, że ich życie stało się piekłem? Czy czeka ich jeszcze dobry los?